Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy sobie próbowali złożyć pewnego kompa. Jednego dokończyć, drugiego złożyć, tak żeby miało ręce i nogi. Zaraz Wam wszystko pokażę. Zakupiłem sobie też głośniki, takie z lat 2000, sentymentalne dla mnie bardzo, więc też Wam pokażę, otworzymy sobie paczkę i pokażę Wam, o jaki zestaw chodziło. To był zestaw z początku tak lat 2000. Te głośniki były wtedy bardzo popularne, oglądniemy je sobie. No i co? I pomyślałem sobie, że zrobię sobie komputer z kilkoma systemami naraz. To znaczy dam sobie na ten 98 system, dam sobie 2000 i dam sobie XP. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, także już Wam będę pokazywał co i jak. W jednym jeszcze kompie tutaj stoi u mnie taki starszy Pentium 120, kiedyś go tam składałem, tutaj jeszcze pozostało małe dokończenie. Też Wam pokażę finalnie, jak ten sprzęt wygląda, także zostańcie ze mną. Mam nadzieję, że coś ciekawego dzisiaj razem stworzymy, także już zaczynamy działać. Ja jeszcze sobie muszę podłączyć DVD, takie wiecie, stacjonarne, bo nagrywarki, czy jak coś tam nagrywam, czy jak coś tam robię, no to nie mogę sobie tam film oglądać, czy coś innego. Także jeszcze sobie to podłączę, no i pokażę Wam za chwilę, jak wyszedł mi ten, to znaczy jeszcze mi nic nie wyszło. Na razie składam go w części, próbuję coś sklecić w całość, tak jak tutaj możecie zobaczyć. Tu próbuję coś potworzyć, zaraz Wam pokażę to z bliska. Ale zanim to tam dojdziemy, no to muszę sobie jeszcze kilka rzeczy podociągać. No i wszystko Wam już będę pokazywał. Jak tutaj widzicie, przede mną jest taki składak. Robię to na Pentium 3 866. Poinstalowałem tam karty, powsadzałem tam jakieś karty graficzne, kartę graficzną, kartę muzyczną, modem telefoniczny, tak dla picu oczywiście, no i kartę sieciową. Nie wiem, jak mi się to uda zrobić, żeby podłączyć neta. Może się jakoś uda pod XP-kiem. Tak, żeby chociaż tam dla picu coś się pokazywało. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Ale już Wam pokażę może z bliska, co to i jak to ma być. Tutaj widzicie oczywiście te bebechy. Tutaj jest grafika, tuner telewizyjny. Także tu będziemy działali.
Dwa DVD, czytniki, stacja dysków. Tutaj mamy w tej chwili zainstalowany Windows, słuchajcie, 98. A jak sobie z niego wyjdę, zrobimy sobie restart, to pojawia nam się fajne menu. Zaraz, momento, dajcie chwilę. Pojawia się fajne menu i mamy tak, 98, 2000 Professional i mamy XPK. No i co sobie chcemy zrobić? Powiedzmy, że sobie włączymy 2000 Windowsa. No i mamy Windowsa 2000. Sterowniki oczywiście cały czas sobie instaluję, tak żeby wszystko mi działało. I czy sobie chcę coś zrobić na Windowsie 2000, czy na XP-ku, czy na 98, no to mam bez problemu, nie muszę mieć trzech komputerów, tylko zamykam to w jednym. A tu Wam jeszcze pokażę. Tutaj jest ten stary Pentium, który chcę właśnie pozamykać, dorobić mu obudowę. Tutaj stoi jeszcze jeden, który będę chciał coś z nim wytworzyć. No i tu sobie wchodzimy i mamy Windowsa 2000 bez problemu. No i wszystko jest. Tutaj wszystko akuratnie się ładnie zainstalowało. I to samo mam z Windowsem XP. Także myślę, że jest klawo. Myślę, że jest klawo. Dobra, ja tu sram głodne kawałki, a mieliśmy otwierać paczkę. Już Wam pokażę. No jakie głośniki mi chodziło. Już bierzemy, zrobimy tutaj troszkę miejsca. To możemy wyrypać. To możemy na razie wyrypać. O, mamy tutaj troszkę miejsca. Widać coś? Czekajcie, może od tej strony będziecie lepiej widzieć. Sorry. Ale niestety mam tu mały bałagan. Bagałan. Także już otwieramy paczuchę. Paczucha jest. Nie sądzę, żeby była w oryginalnym opakowaniu, żeby był oryginalny karton. Ale zaraz to zobaczymy. No to co? Jedziemy. Zobaczmy, czy jest oryginalny karton. Nie. Widzę, że karton jest nieoryginalny. To możemy go obciąć. Tak jest.
Pisałem do sprzedającego, żeby zabezpieczył te głośniory, żeby się nic nie usrało podczas drogi. Ale czekajcie, to jest chyba tak zrobione. Poczekajcie chwilę. O, może tak coś będzie lepiej widać. Czymś to upchali ładnie. No i już widzimy zawartość. A mianowicie pewnie ci, którzy są tutaj troszkę starsi, to już wiedzą, to już widzą to, co to za głośniki. Już pewnie starsze osoby na kanale widzą, co to jest. Starszej widowni nie trzeba tych głośników przedstawiać. No faktycznie sążniście zapakował. Oczywiście widzimy, że jest to zestaw głośników z wooferem 2+1 Samsung 2 5100. Także starsza widownia trzeba będzie to przetrzeć, bo to chyba troszeczkę jest brudne. Ale najważniejsze, słuchajcie, to jest sprawdzić, czy te głośniki są sprawne. Trzeba je będzie tutaj troszeczkę wybielić. Ale te właśnie Samsungi miałem w młodości i one do tych Pentium trójek i czwórek będą działały, także pasowały raczej. Także nie pozostaje nic innego, jak je tylko sprawdzić. Jak tutaj możecie zauważyć, no niestety głośniki są w stanie takim wizualnym nie najlepszym, ale to za chwilę będziemy próbowali zniwelować te wszystkie brudy. To wszystko najważniejsze jest, żeby je teraz podpiąć, zobaczyć, czy są sprawne, czy ładnie grają. Także zastanawiam się, do czego je podpiąć, ale chyba je podepnę tutaj do zestawu na 2000.
I musimy je tutaj ładnie podpiąć. Zrobimy sobie miejsce już. Satelitki może gdzieś tutaj sobie ładnie wsadzimy. To możemy stąd zabrać. I tutaj jest to powiązane. No wszystko trzeba poprzecierać, bo jednak jest katastrofa. Brudne to strasznie, ale to nie wiem dlaczego, powiem Wam, dlaczego sprzedający, którzy, nie wiem, wystawiają coś na Allegro, nie przeczyszczą takich sprzętów. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie będę w to wnikał. W każdym bądź razie, no najważniejsze, ja sobie to sam już powypicuję. Najważniejsze, żeby one były sprawne. <clears throat> Także tutaj damy może następną satelitkę, widzicie? O! I tutaj sobie na środeczek pierdykniemy. Pierdykniemy sobie wuferka. O, to może sobie nawet zrobimy tak. To nam będzie później potrzebne. O! I już to podłączymy. Podłączymy, słuchajcie, elegancko. To jest który? Ten jest czerwony. Coś tutaj, powiem Wam, te nacincze niezbyt mi się to podoba. Coś mi to tutaj wpada do środka. No, ktoś już je rozkręcał. Powiem Wam, kabel nie jest oryginalny od podłączenia audio. Dobra, jest power. Świeci się kontroleczka. Zobaczmy coś. Muzy tutaj nie mam żadnej, ale mam jakieś durne filmy.
Więc już sobie sprawdzimy. Chodźcie tutaj. Słuchajcie, musiałem się przełączyć, żeby wam to pokazać na XPK, gdyż nie chcą mi działać kodeki na pod 2000. Będę musiał coś z tym fantem zrobić. A na XPK widzicie, jak włączę ten odtwarzacz, to śmiga. Ale w poprzednim ujęciu było widać, że głośniki grają.
Is not need anything from you? But you care?
O.
Wasting your time. Famous says.
No, także próba wypadła fajnie, głośniki działają. Teraz je trzeba tylko doprowadzić do wyglądowo, żeby to miało rączki i nóżki. No i myślę, że będzie wszystko fajnie. Także zabieram się za mycie tych głośników i widzimy się, jak już sprawa będzie załatwiona. No jak widzicie, żółtaczki mi się nie udało pozbyć, dlatego że nie ma słońca. Nie ma słońca, ale całe są wymyte, wyczyszczone. Myślę, że pozbyłem się tych naklejek. Wymyłem sobie tutaj te fronty. Także myślę, że jest ładnie odpicowany. No widać, że gdzieniegdzie te głośniki swoje oberwały, swoje przeszły. Ale myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Najważniejsze, że działają i można sobie na nich fajnie zrobić komplecik z lat 2000 i taki był mój zamiar. Także teraz będę się brał za składanie sobie pieca właśnie z tamtego okresu, a co mi wyjdzie, to będziemy patrzeć. Także będzie tutaj trzy systemy. Myślę, że będzie oko. Ale powiem wam, że dźwięk jest zajebisty na tych głośnikach. One mnie już wtedy uwiodły, jak one były nowością. Były w czasach, no jest woofer, jest ten efekt, słuchajcie, jak się grało za dzieciaka na tych grach typu Half-Life, czy tam Half-Life 2, no to kosmos. Te satelitki rozstawione, ten woofer, bah, to było coś. Także jest power, jest power i one zajebiście, słuchajcie, pasują. Słyszycie? Jest mocnie, jak na takie gówna w plastiku.
Jest moc, jest moc. Warte, warte. Są w tym zestawie. Słuchajcie, jest mała zmiana planów. Najpierw wezmę się za ten komputer. Tamto Wam już mniej więcej pokazałem, głośniki pokazałem, ale zrobię jeszcze porządek z tym czymś. Dlatego, że muszę sobie tutaj, słuchajcie, zrobić dostęp, miejsce porobić, bo to stoi wszystko, wiecie, razem wpieprzone. Także najpierw weźmiemy się za tego dziada. Zobaczymy, co on ma tutaj w środku i co my z tym będziemy mogli zrobić. Także zabieram się na razie, słuchajcie, do tego, żeby sobie tu sprzątnąć spod nóg. Muszę sobie podłączyć klawiaturę. Mam takie pierdoły jak myszka. Także to już <clears throat> weźmiemy, podłączymy sobie mouse'a. O. Podłączymy sobie jakąś byle jaką klawiaturę. Nie zrzucę tam mojej fontanny. Nie zrzucę. Dobra, jest podłączone. Nie wiem, no chyba nie ma tutaj nic do oglądania, ale możecie w zasadzie podejść bliżej. Co my tutaj mamy? Na pierwszy rzut oka, no to widzimy ramy, widzimy kartę graficzną 3D Prophet. To jest Herkules. To była dobra karta. 8500 LE. No, słuchajcie, powiem wam, że taki karciszon parę złotych w tej chwili chyba na Allegro stoi. Nie złapię na mocności. Tutaj musimy wziąć, może się uda. Dobra, pieprzyć to. No i dobra, co my tu jeszcze mamy? To mamy płytę. Sorry. Mamy płytę taką. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tutaj nam się więcej nic nie wyświetla. No także, cóż tu jeszcze więcej można dodać? Dysk twardy, cedek, flop. Nic konkretnego. Dobra. To my go podłączymy, zobaczymy, co tu na nim jest i co to w ogóle jest za sprzęcior. Klocek ruszył, w sensie kuler.
MSI. CPU 2.4 Celeron F1. I czemu tak? Dysk twardy Maxtor 82 GB. Widzicie coś? Czy za bardzo miga? Dajmy save. Uruchamia się 2000. Profesjonal. No, nie będziemy go wykręcać z zabudowy. Nie będziemy tutaj nic kombinować. Z tyłu jest taki. No wiadomo, nic konkretnego. Przepraszam Was najmocniej. Dobra, jest tutaj postawiony Windows 2000, więc myślę, że nie będę z nim tutaj nic kombinował. Zobaczmy jeszcze, co jest na dysku twardym. Pewnie nie ma nic. Co to się stało? O, wydupcyło go. O, czyli coś jest zjebane. Coś jest zesrane. Coś musi być z błędem, skoro go wchodzę w dysk twardy, a on go resetuje. W pamięci to chyba giga RAM jest. Nie wiem. Nie chce mi się wyciągać tego. No dobra. Sprawdzę jeszcze, co to się stało z tym, że go wywaliło. Jeżeli to się stanie drugi raz, no to Lipton. Zobaczmy. Wchodzę w dysk twardy. No nie. Nie wyrzuciło go, czyli to coś było jakieś dziwne. Filmy. 0. Kingpin. To jest 3D Prophet Radeon. No, powiem Wam, że to może być dobra karta. Zaraz ją sprawdzę. Otwórz za pomocą. Co tu jest w ogóle? DivX Player?
Czy to będzie działać? Error. Ach. Otwórz za pomocą. To były te stare Windowsy. No zobaczmy, czy jakaś starsza wersja VLC go odtworzy. Też go pewnie nie odtworzy. Brak kodeków oczywiście. Dobra. Pieprzyć to. No cóż. Złożyć do kupy, zamknąć obudowę. Odstawić do reszty wraków. To chyba tyle. Dobra, słuchajcie. Zamykam rozdział. Odłączam. Idzie gdzieś tam spoczywać. Nic z tego nie będzie. Także tylko wziąć, zamknąć. Co jeszcze mi powiedzcie, że to nie z tego obudowa. Nie z tego, tak? Nie, no powinno być z tego. Z tego. No i tego to. Kolejny. Kolejny. Idzie, <coughs> przepraszam, idzie <coughs> pod biurko. Albo może na jakiś strych. Dobra, dzięki za wszystko. Pokazałem Wam dzisiaj co prawda tylko te głośniki, no bo tak wyszło, nie inaczej. Będę próbował, znaczy będę nagrywał jeszcze jeden filmik, mam w planach. Także zobaczymy się w następnych jakichś wypocinach. To już te pecety to już chyba bez sensu w ogóle grzebać w tym. I tak nic ciekawego w nich w środku nie ma, wszystko standardowe. Zobaczę jeszcze, będzie jeszcze jeden projekt, może się uda z Pentiumem starym, ale to się zobaczy. Także na tą chwilę dzięki, trzymajcie się, no i do zobaczenia. Bye.
Bajo. Bajo.
Hi. <laughs>